Found footage jest to mój ulubiony podgatunek horroru. Kiedy dowiedziałem się, że powstał horror, który jest nie dość, że found footage, to jeszcze akcja się dzieje na Księżycu, no to po prostu musiałem go obejrzeć. Mianowicie Apollo 18 z 2011 roku. Zastanowimy się, czy w ogóle on jest horrorem, czy spełnia kryteria horrorów i czy jest w ogóle straszny. Zaczynajmy. Na pierwszy rzut oka widzimy plakat z napisem oczywiście Apollo 18, na nim widzimy astronautę, który wręcz błaga o życie i w tle widzimy w ogóle Ziemię, więc fajnie. Na płycie DVD też mam napisane oczywiście, że jest to z polskim lektorem, wiadomo. I mamy też napis, jest powód, dla którego nigdy tam nie wróciliśmy i <laughs> jest to bardzo fajne nawiązanie. Oczywiście polecane przez DVD, jeśli dobrze rozumiem. No i z tyłu mamy praktycznie cały opis, na czym polega ten horror i tak dalej. I mamy też wszystkie informacje, że jest on <laughs> o dziwo, jeśli dobrze widzę, jest on o dziwo w rozdzielczości albo 4:3, albo 1,33:1, co 1,33:1 jeszcze rozumiem, ale 4:3 jest fascynujące. Dźwięk 5.1, no i oczywiście jest to found footage, więc w sumie, dobra, jeśli to jest found footage, to mnie aż tak nie dziwi, że to jest 4:3. <laughs> Podoba mi się na końcu tutaj z tyłu napis przez jakiegoś, nie wiem, jakiegoś człowieka, nie wiem, kto to jest, bo jeden napisał, że to jest pasjonujący horror, a ktoś inny napisał, że to jest ostatnie 10 minut filmu przejdzie do historii kina i okej, nie wiem czemu, ale niech wam będzie. Ciekawie jest to opisane. Więc zacznijmy tak, klimat. Klimat tutaj, wiadomo, robi to, że to po prostu jest found footage, czyli jest to zaginione nagranie, odnalezione nagranie, pokazane nagranie, którego nie powinniśmy widzieć, albo przekazuje jakąś mroczną historię. I jest nagrywane z ręki, z zwykłej kamery, albo z po prostu z jakiegoś monitoringu. W tym przypadku z monitoringu na statku oraz z kamery 16 mm. Muzyki w tym filmie w ogóle nie ma. I to dobrze, ponieważ to sprawia, że ten found footage jest bardziej realistyczny. Cała akcja filmu dzieje się tak naprawdę na Księżycu, czyli no odizolowany od jakiegokolwiek człowieka, albo na małej, jak, nie wiem jak nazwać, na małej rakiecie, tej stateczku, który wylądował po prostu na Księżycu, czyli mamy też klaustrofobiczne pomieszczenia i tak naprawdę w ten sposób on straszy, czyli po prostu boimy się o bohaterów i próbujemy poczuć to samo, co oni i sam niepokój, mając tą z tyłu niby świadomość, że jest to na faktach. Horror przede wszystkim straszył właśnie tym klimatem, nie jakimiś jumpscarami, choć były, ale bardzo rzadko. Kwestią wizualną, tajemniczością i to, że niby coś tam w tle się porusza i to nie jest nigdy na pierwszym tle. I to jest bardzo dobrze zagrane. Przede wszystkim też ujęcia z ręki robią swoje. Przykładowo taką oto kamerą jest to nagrywane i szczerze mówiąc to dodaje wizualnego efektu, bo wiadomo, i świetnie to się prezentuje. No i taką oto kamerą po prostu bohaterowie, astronauci nagrywają i my widzimy z perspektywy tej oto kamery. I dodaje to klimatu, dodaje tego starego klimatu, co jeśli przykładowo oglądałeś Sinister jedynkę i widziałeś na początku te creepy zdjęcia rodziny, a potem coś strasznego i dalej jest to nagrywane takim super 8 albo 16 mm taką tasiemką, no to faktycznie dawało to klimatu, no to tutaj masz to przez cały film. Czy możemy się martwić o postacie? Mamy trzech głównych bohaterów, z czego pierwszego przez większość czasu słyszymy głównie tylko i wyłącznie głos i no nie da się zbytnio go, nie powiem, że polubić, ale po prostu ciężko jest się z nim utożsamić, szczerze mówiąc. Dwóch pozostałych natomiast to są astronauci, którzy wylądowali na tym księżycu i jeden jest według mnie bardziej charyzmatyczną postacią niż ten drugi. Ten drugi jest bardziej w tle i potem w jakichś późniejszych momentach ma swoje 5 minut, a tak to no nie, więc jakby bardziej tego drugiego astronautę jestem w stanie jakby się o niego martwić, który jest faktycznie tym głównym, głównym bohaterem. Natomiast ich decyzyjność ma sens i ich zachowania mają sens, ale też pod koniec trochę, trochę mi brakowało, ponieważ można było to zrobić trochę inaczej. W sensie na korzyść głównych bohaterów, co nie mogliśmy zrobić, bo może po prostu zakończenie by było zupełnie, zupełnie inne. Ale według mnie jest to i tak nie aż takie złe zakończenie i ich decyzje przez cały horror nie były aż takie głupie. Scena, która najbardziej utkwiła mi w pamięć, to była scena, kiedy bohaterowie odkryli, że nie są sami i nie mam tu na myśli jakiejś formy pozaziemskiej, tylko mam na myśli Rosjanów. I szczerze mówiąc, to była moja ulubiona scena, ponieważ jest to spowodowane głównie nie tyle co sami Rosjanami, ale takim kraterem, który był obok rosyjskiego statku. I tylko tyle mogę powiedzieć, ale ten moment mi się najbardziej podobał w tym całym horrorze i najbardziej go zapamiętałem, bo był tym najlepszym momentem, jeśli chodzi o horror, bo był taki spodziewany i po części niespodziewany i po części po prostu straszący. To było właśnie tym dobrym pojęciem oczywiście, bo w końcu to jest horror, nie? Lecz właśnie, czy jest to horror? Otóż, jeśli lubisz horrory found footage, czyli nagrywane z ręki, z monitoringu i tak dalej, to jest to horror, jest to dobry i straszny klimatyczny horror. Ale jeśli nie działają na ciebie takie klimaty właśnie found footage, tylko wolisz takie profesjonalne nagranie, że nie ma łamania czwartej ściany i tak dalej, to nie wczujesz się w ten horror niestety. A szkoda, bo to naprawdę kawał dobrego horroru po prostu. Jest klimatyczny, straszny, tajemniczy, jest nagrany w taki sposób, że mogło to się wydarzyć naprawdę. Zakończenie też daje nawet takie, jak w filmach biograficznych, napisy o tym, co się stało z bohaterami, bla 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 bla. I to jest świetne według mnie i działa po prostu na wyobraźnię widza. Lecz jeśli nie lubisz horrorów, które właśnie nie są found footage i bardziej po prostu wolisz typowy, standardowy film z innych kategorii, no to to nie jest dla ciebie film. Natomiast jeśli szukasz innego horror found footage i ten ci się spodobał, bo na przykład teraz po tej recenzji go sobie obejrzałeś i tak dalej i ci się spodobał, lub oglądałeś go już wcześniej i szukasz czegoś innego, to podobny horror, po prostu podobny, bo też found footage, no to mogę ci polecić przykładowo nie dość, że moją playlistę z filmami found footage, na których po prostu, wiadomo, mam wszystkie kategorie horror na kanale i horror found footage też się na nich znajduję, więc śmiało, mam nadzieję, że to będzie największa playlista, bo mam po prostu to jest moja ulubiona podkategoria horror, okej? Natomiast jeśli szukasz horrorów, które nie są found footage i w ogóle są inne od tego, że to cię nie interesuje, szukasz czegoś innego, no to obejrzyj ten horror i ten horror według mnie po prostu nie jest horrorem found footage przede wszystkim, więc to chyba dla ciebie dobrze, jeśli szukasz czegoś zupełnie innego niż Apollo 18.